Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Wiecie co, jest bardzo nieludzka godzina. Jest ósma trzydzieści, więc robimy kawę. Szczerze mówiąc, to cieszę się, że zaczę- zaczęłam... Ja! Szczerze mówiąc, to cieszę się, że zaczęłam znowu wstawać o takiej godzinie. Teraz przez całą majówkę pracowaliśmy, więc mój zegar biologiczny znowu się przestawił na tak wczesne wstawanie. Ale to dobrze, bo przynajmniej myślałam, że nam się kawa zepsuła. Nie, jednak nie. Ale to dobrze, bo przynajmniej nie szkoda dnia. Możemy zrobić dzisiaj bardzo dużo rzeczy, więc... Ale, ale kawę trzeba wypić, to, to jest must have. Ja się załamę. Ja nie wiem, czy zrobimy kawę. Słuchajcie, chciałam... Przefiltrowałam teraz wodę, żeby wlać. Przefiltrowała się, ja zaczęłam ją wlewać, rozumiecie to? A, nie pokażę wam, bo mam straszny syf w zlewie, ale pojemniczek jest po drugiej stronie blatu. Ja wlałam wodę po prostu bezpośrednio tu do ekspresu, ja po prostu nie wierzę. Ja mam nadzieję, że z tym ekspresem nic nie stanie i że, nie wiem, nie będzie jakiegoś zwarcia, chociaż tu nie ma żadnej dziury. No dobra, może trochę jest, ale... Pierdziele, nie wiem, zapytam czatu G P T. Po prostu tutaj wlałam tą wodę i tutaj macie ten pojemnik, wkładacie. Uratowałam, wszystko działa, więc kawusia się robi i ja idę w tym czasie zrobić sobie coś do jedzenia. Proszę bardzo. Udało się, mam kawkę, zrobiłam sobie kanapeczki z ogórkiem, szczypiorkiem, więc teraz będę zajadała. Pewnie zadzwonię do mamy, bo słuchajcie, to jest taka, no można powiedzieć, że nasza rutyna, że codziennie rano ze sobą rozmawiamy. Pójdę na pewno podlać kwiatki na balkonie. Nie wiem, co jest z tymi rododendronami, rodode, rodode, rododendronami, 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 o no, że one po prostu te kwiaty im tak oklapują. One oklapują, słuchajcie, ja je wystawię bliżej barierek, jak będzie słońce i one będą jak nowonarodzone. Naprawdę nie wiem, co jest z nimi nie tak. Ja wam już mówiłam tyle razy o tych herbatach Ramsey, ale one są przepyszne i właśnie najlepszy jest ten smak z brzoskwinią. On jest po prostu... Mm.
Kocham, naprawdę, ja za Liptonami za bardzo nie przepadam. Chyba że smak zielona herbata, ale Nestea, Nestea kocham, Boże, Nestea to ogólnie ma e, szczególne miejsce w moim sercu, ale Ramsey o wiele tańsza alternatywa i tak samo dobra. Słuchajcie, dzisiaj z racji tego, że wspólnie się nudzimy, to chcę na pewno nie mieć włosów w buzi. Chcę, słuchajcie, żeby ten dzisiejszy dzień był taki mm, inny niż inny. Chcę wprowadzić nawyki, które chcę wprowadzić. <laughs> Tyle, co tu więcej do gadania. Więc pierwszym z tych nawyków, które chcę wprowadzić, to jest czytanie książek. I szczególnie tej książki Atomowe Nawyki. Ja je dostałam od Kuby na walentynki, bo go o to poprosiłam i powiedziałam, że będę czytała, ale jak będziemy mieli zrobiony już balkon. Mamy zrobiony balkon, natomiast pogoda nie dopisuje, ale i tak przeczytamy dzisiaj książkę. Tylko najpierw musimy ogarnąć ten bałagan. Tam jeszcze przyszły puszki dla Kici. I znowu albo jestem jakaś, nie wiem, nie umiem czytać, albo znowu mnie oszukali. I słuchajcie, zamówiłam znowu mu miks i znowu Kuba powiedział, że przyszła tylko chyba cielęcina z indykiem? Zaraz zobaczymy. Zamawiałam tym razem, ale tam jest bałagan. Może nie będę pokazywała tego zlewu za bardzo. E, natomiast tak, tutaj mamy... A nie, mamy łososia. Łososia i cielęcinę. A miał być miks wszystkich smaków, no ale przynajmniej w końcu się doczekał Doliny Noteci, bo powiem wam, że karmę, którą mu teraz kupowaliśmy, e, czekając na tą przesyłkę, to już zaczął wybrzydzać. Dolina Noteci to jest jedyna karma, której on nie wybrzydza. Dałam mu, słuchajcie, jeść tak około dziewiątej, mam godzinę trzynastą, a on dopiero co zjadł. Dopiero on już tak zaczął wybrzydzać, bo jakaś chyba resztka Maxi Natural, jak dobrze pamiętam. Więc teraz książę nie będzie wybrzydzał, będzie jadł. No i tak jak mówiłam tam w tle, o Boże, pranie pokazałam całe. Natomiast słuchajcie, nasza kicia się bardzo nudziła w nocy i zniszczyła palmę dosłownie. Te najdłuższe, e, jak to mogę powiedzieć? No najdłuższą część tej palmy połamała, dlatego ona teraz jest przywiązana sznurkiem, tak wiecie, prowizorycznie i oparta o ścianę. Nie komentuję tego.
My best friend died last year.
Yeah. I can't.
My szybko jestem randomową dziewczyną. Kurwa, naplułeś mi do buzi.
Zdałem?
Naplułeś mi do buzi.
Czyli zdałem. Chciałem beknąć, ale nie zdążyłem nabrać powietrza.
Jestem randomową dziewczyną. Dzień dobry w nowy dzień. Nie? Moja laleczka jest bardzo niegrzeczna. Dzisiaj spał zamknięty z nami w sypialni, bo atakował kwiatka i złamał kolejną łodygę. Tylko spał dzisiaj z nami zamknięty. Bardzo mi się to nie podobało. Miauczał. No ale trudno. Trzeba płacić za swoje... W ogóle on ma brudne uszy. Pokaż swoje brudne uszy. Trzeba ci umyć uszy, kolego. Odkleimy sobie te gwiazdki zaraz. A nawet i teraz, jak Kitka przestanie kraść show. <laughs> Kiciu. No żeby co, odklejmy. W ogóle dzisiaj w nocy wstałam i słuchajcie, tak mnie szczypało oko. I ja myślałam, że już mam jakieś zapalenie spojówki, czy, czy coś w tym stylu, ale przypomniało mi się, że wczoraj nakładałam sobie krem na noc, na powieki i ten krem po prostu musiał mi się dostać i tak mnie szczypało oko, że myślałam, że zaraz wyjdę z siebie i stanę obok, ale jest wszystko git, więc dobra, odklejmy sobie te gwiazdki. A ja jestem w szoku, że one działają, nie? Myślałam, że to będzie taki, wiecie, totalny scam, a one serio działają. Patrzcie, mówiłam, że tak będzie, że wyjdzie słońce i one odżyją. Te nie, bo tu nie dochodzi, ale przestawię je tu. Już będzie git. Jest bardzo zimno, nie? Jest strasznie zimno. Ja myślałam, że ja sobie teraz wyjdę, poczytam książkę na e, naszym pięknym balkonie, ale jest tak zimno, że jednak nie, że musimy do domu. Kuba jedzie nam. Au! Widziałeś to? Zaczepił mnie na drapaku. Kuba idzie się myć i jedzie po świeży chlebek. Proszę bardzo, wifey material. Zobacz. Czy ty masz jakiś, kolego, problem? Zobaczymy, czy wyszło na miękko. Ubieraj to jajeczko.
Ale jest gorąco.
Nie jest gorące, to tylko twoja wyobraźnia.
Zobaczymy, jak ci się będzie rozpływało w ustach. Proszę bardzo, uwaga, uwaga. No ale tak, żeby żółtko wypłynęło.
No przecież no to zanim ja się dokopię do żółtka. Komfortowe, jak ktoś ci tak robi.
Że jak? Ja i tak to dodam.
Nie.
Zobaczymy. Tak, zobaczymy teraz, bo Kuba nie chciał wam pokazać. Ale jest faktycznie gorąca. Smakuje. Może jakieś dziękuję, a może coś polecimy za takie pyszne śniadanie, że zrobiłam.
<laughs>
Dobra, już lepiej nic nie mów.
Jasne, kochanie. Kupuj bilety. Bo mam tyle, tyle mam funduszów, że możemy dzień w dzień zwiedzać inne państwo. Nie.
Sorry, ale robię zajebiste jajka na miękko. Jesteśmy już po śniadanku i słuchajcie, chcę wprowadzać takie nowe albo stare nawyki do swojego życia. Oczywiście nie wszystko naraz po kolei, więc takim pierwszym w sumie, który bym chciała wprowadzić, to jest właśnie masaż kamieniem gua sha. Ja kiedyś robiłam ten masaż, powiem wam, nie pamiętam ile najdłużej w nim wytrwałam, ale pamiętam, że robiłam i pamiętam, że faktycznie najbardziej mi kiedyś zależało, żeby mieć zarysowaną linię tutaj żuchwy, tak zwaną jawline. I faktycznie pomagało. Ale teraz słuchajcie, będziemy robić na e, asymetrię twarzy. Ja już tutaj z czatem G P T wszystko mam dogadane, on mi wszystko pięknie rozrysował. <laughs> Także będziemy to robić ogólnie ten kamień. Słuchajcie, to jest cud, że ja go znalazłam, naprawdę. I w życiu chyba nic aż tak nie myłam, aż do... On jest odkażony oktaniseptem, różnymi żelami, jakimiś pierdołami, więc mam nadzieję, że mnie nic nie wysypie. Natomiast jestem bardzo ciekawa też tego, słuchajcie, serum, e, w sumie bardziej olejek z czarnuszki. I ja go kupiłam głównie, żeby odgniatać sobie e, sucharki, ale spróbujemy też, żeby, wiecie, mieć poślizg na twarzy i tak dalej. Zobaczymy, jak się po prostu sprawdzi. Ja zawsze to robiłam na olejku rycynowym, natomiast skończył mi się i zobaczymy, może będzie lepiej, może jakaś, wiecie, moja twarz się zmieni po tym, więc zobaczymy sobie. Oczyściłam już sobie twarz, umyłam. Pachnie ładnie, nie chcę na dywan, bo nie wiem, czy nie zafarbuję. Ja go sobie trochę.
Okej, widzę, że on już będzie lepszy niż olejek rycynowy. Mam tutaj na myśli to, że olejek rycynowy jest taki, mam wrażenie, bardziej zbity, a ten jest taki faktycznie fajny, że ma taki fajny poślizg. Yy, ale ładnie pachnie. Trochę za dużo. Ładniej niż olejek rycynowy. Czy ja wykorzystałam już połowę butelki? Nie, dobra. Myślałam, że wykorzystałam połowę butelki. Oczywiście nie zapominamy o szyi. To słuchajcie, już chciałam tak dawno zacząć ten masaż gua sha, ale dzisiaj mówię nie, muszę się zmobilizować, zmotywować i po prostu zacząć w końcu żyć tak, jak faktycznie chcę. Jest zero wymówek i tak dalej. Pamiętajcie, że jak robicie masaż gua sha, to żeby się bardzo dobrze do, doedukować w tym temacie, bo możecie sobie zrobić totalną krzywdę. Pamiętam, że moja koleżanka z pracy raz, nie chciałam się nic odzywać, ale wiedziałam, że miała, wiecie, takie pełno, jakby miała malinki na twarzy i ja, wiecie, no nie chciałam nic mówić, nic pytać, no bo wiem, że dla niektórych to, nie wiem, jakiś temat tabu, może być temat wstydliwy, ale sama mi powiedziała, że słuchajcie, to nie są malinki, tylko że zrobiły jej się po prostu siniaki właśnie od masażu gua sha, bo bardzo mocno naciskała. A pamiętajcie, że jak robicie masaż tym kamieniem, to jest dosłownie leciutko dociskacie do e, twarzy. Pamiętajcie tylko, że ja nie jestem profesjonalistką i że ja sobie, wiecie, tam wymyślam, sprawdzam, co tam mi się najbardziej, wiecie, sprawdza. Mi najbardziej zależy, żeby wyrównać asymetrię i żeby zlikwidować podbródek. Natomiast nie mówię, że jestem profesjonalistką i te ćwiczenia, które na przykład teraz ja Wam pokazywałam na przebitkach, nie znaczy, że one są poprawnie wykonane. Myślę, że tak, z tego co wiecie, coś tam edukowałam w tym temacie i tak dalej, to wydaje mi się, że tak, ale co jeszcze mogę powiedzieć o tym?
Serum olejku z czarnuszki, że jest lepszy niż rycynowy, bo po rycynowym, jak kończyłam masaż, to już na końcówce jakby, wiecie, czułam się, jak ciągnę tą skórę, bo już ten olejek się wchłaniał, a tutaj jest jeszcze go dużo, więc polecam z całego serducha. Postanowiłam, że się pomaluję, czy ja gdzieś wychodzę? Absolutnie nie wychodzę, natomiast chcę zacząć działać na TikToku. Natomiast śpieszę się troszkę, bo mieliśmy dzisiaj jechać do... Ale sobie zrobiłam chyba krzywdę. W ogóle widzicie to? To jest akurat prawda, że jak macie kotka, tylko no nie wiem, jak dziewczynkę, bo zawsze miałam chłopaków kotków, to chłopaków <laughs> kotków, to zawsze was tak podziwiają i ja zawsze jak się maluję, słuchajcie, albo coś, no wiadomo, że jak gotuję jakieś mięso czy coś, no to zawsze, nie? Ale jak się maluję albo robię skincare, to on się tak na mnie patrzy, że aż mu zazdroszczę, nie? On jest po prostu... Kocham cię, wiesz? Nie chcę powoli mrugnąć, ale mi coś do oka wpadło.
<laughs> Do oka!
Nie no. A nie widzę, widzę, mam włosa. Weźmiesz tego włosa? Mam na powiece włosa.
Zamknij oko.
Ale nie wyrwij mi rzęs!
Nie wziąłem tego włosa.
No nie wziąłeś, bo go czuję nadal. Mam go na oku.
Uhu!
Widzisz go, Kuba, weź go. On nie draż.
Otwórz całe oko do pełna. Tyle mamy ziemniaków.
Kuba, coś pokaże, ile mamy ziemniaków. Ile tu jest kilo?
Z pięć?
No.
Może siedem?
Pie- pięć kilo ziemniaków. Boże! Nie mówiłaś, że masz taką ładną dziewczynę.
No mam piękną.
Nie ma. Kłamiesz. Idziemy, moi drodzy, po Zuzię szybko. Ale szybko, dobra?
Nie.
Szybko. Szybko, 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 szybko.
Nie będzie jeszcze.
Dobra, ja już jestem po kąpieli. <laughs> Czy ty masz jakiś problem? Ja już jestem wykąpana i tak dalej, ale słuchajcie, mamy jakieś... Mogę to?
Ananasik, ananasik.
Mamy nowości do przetestowania. To są te jelly fruity. To się nazywa jelly fruity? Jak ten jelly frucik?
Chyba tak.
Te takie, co i, i strzelają wam w buzi, te takie soki popularne. Plus mamy mochi o smaku maliny i to mochi e, podobno, tak, to mochi podobno smakuje jak takie e, granulki, co macie granulowaną herbatę, więc e, zobaczymy. Ty już to jadłeś, nie? Ja ogólnie za mochi nie przepadam. Nie widzę sensu płacenia dwudziestu złotych za sześć kulek małych. O, o, oblepionych w mące.
Czemu mi ugryzłaś ananasika?
Nie smakuje mi to.
Nic to nie smakowało, <laughs> więc to wyrzuć.
<laughs> A fuj, a ja mogę to wypić? Muszę to wypić. Posmak teraz tej mąki w buzi. Ja... A what? Boli tą kulką włożyć ci ją. Wezmę to nożykiem lekko nakuję.
Ucho mi swędziało.
Ja chyba sobie lekko to nakuję.
Nie!
No tak, ale ja mam aparat, człowieku.
Musisz to ugryźć całe. No i co?
Nie, ja sobie to nakuję.
Nie, to w ogóle nie ma zabawy, to ja odpuszczam ten challenge.
Dobra, trzy, cztery. <laughs> Ale to jest dziwne.
Ho, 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 ho.
Ale to nie jest dobre, to jest taki... A do czego porównać? Taki kisiel. Taki jakiś stary już kisiel.
No zimne.
Jak kisiel trochę poleży, to ty, ty, ty się spali. Ale przybliż się trochę, żeby było słychać, jak strzela. Kuba, połkniesz to.
Mhm.
Już?
Mhm. Nie wiem, ale ten pierwszy mi lepiej wyszedł.
Ale.
Test się nie powiódł.
Obrzydliwe, daj mi się napić w ogóle, co to jest? <laughs> Widzę, że mam ten posmak mąki.
Fuj. Tyle mam do powiedzenia.
Myślałam, że będzie trochę lepsze, ja się nie nadaję, ja nie lubię słodyczy w ogóle. Zawsze zastanawiałam się, jak poprawić jakość obrazu dla was, yy, z racji tego, że nagrywam przednią kamerką głównie, no to ta jakaś nie jest jakaś dobra. I zastanawiałam się, czy kupić, wiecie, na przykład takiego ringa jakby przenośnego, nawet takiego małego, yy, czy nie wiem, jakiś na statywie, wiecie o co chodzi, a zapomniałam, że mamy coś takiego jak ta lampka, co możecie sobie ją przykleić gdzie chcecie. My ją akurat mamy nad szafką w kuchni, pod szafką bardziej. Pod szafką, że jak przechodzicie, to ona ma tutaj taki tryb, że może być na ruch i ona się sama zapala. I teraz widzę, że nie wiem jak będzie z prześwietleniami. No tylko w sumie, wiecie, chodzi z taką lampą, to tak trochę słabo. I w ogóle, nie wiem, nie mogę się ustawić, bo ktoś mi napisał w komentarzu, kiedy przestanę wyglądać jak Hagrid. <laughs> Jak ja przeczytałam ten komentarz, to ja mówię, Kuba, czy to jest mój pierwszy hejter? O co chodzi w ogóle? Przepraszam was, jak cały czas ruszam tymi włosami, ale nie wiem, nie mogę zapomnieć po prostu o tym komentarzu. Więc bardzo chciałabym wam podziękować za dzisiejszy vlog. Mam nadzieję, że te nawyki zostaną ze mną jak najdłużej, że chociaż wytrwam w nich miesiąc. A teraz się z wami żegnam, trzymajcie się i buziaczki.